Dzień dobry, Adam Prysok, TUV NORD Polska. Pragnę przedstawić jednego z prelegentów jesiennej wymiany doświadczeń, pełnomocników, koordynatorów, specjalistów i audytorów systemów zarządzania. Spotkanie, które będziemy organizować już po raz 42, zaplanowane jest na 26-28 października bieżącego roku. Jednym z gości wymiany jest Marcin Witkowski z firmy BorgWarner Poland. Dzień dobry, Marcinie. Tematem Twojej prezentacji będzie budowanie kultury świadomości systemowej. Jak okiem praktyka oceniłbyś trudność w motywowaniu, w angażowaniu pracowników w systemy zarządzania?
Ludzie, którzy zajmują się na co dzień procesami, mają marginalnie do czynienia z wymaganiami. Często to jest powodem początkowych problemów. Ludzie boją się nieznanego, a tak naprawdę to nieznane należy poznać. Jest to przeważnie zbiór wymagań, które są ważne dla organizacji, bo w nich są również wymagania klientów. Pytanie, jak to zrobić? I w moim mniemaniu uważam, że jest to wspólna droga, którą należy przejść. Należy to przekuć w sposób zrozumiały, wspólnie przejść przez te wymagania, znaleźć wspólnie ich rozumienie i pokazać, jakie zalety standaryzacji i szanse dzięki temu mogą powstać i poprawić zakres pracy, w których się poruszamy.
A gdyby podejść do tego globalniej, jak buduje się w organizacji kulturę świadomości systemowej?
Niestety od najtrudniejszej rzeczy, bo trzeba tylko i aż przekonać najwyższe kierownictwo. Natomiast bardzo to ułatwia norma 9001 w swoich podstawach w paragrafie 7.1.6 wiedzy organizacji. Natomiast powtórzę się, ale przekucie to w zrozumiały sposób, które jest naprawdę trudne, gdyż każdy z menedżerów, kierowników, dyrektorów ma swój kierunek i doświadczenie. Jednak to skutkuje wspólnym zrozumieniem kierunku, do którego organizacja powinna podążyć. Natomiast świadomość przekuta przez kierownictwo przez wszystkie obszary i poziomy daje nam gwarancję, że od operatora po dyrektora każdy jest świadomy, jak kluczowa jest jakość wytwarzania wyrobów, osiągania, realizacji strategii, osiągania celów organizacji, również tych finansowych, dla produktów i usług. I kończymy tak naprawdę na końcu rozumieniem kontekstu organizacji na wszystkich jej poziomach, co jest wielką, nieopisaną zaletą.
Czego jeszcze możemy się spodziewać z Twojej strony na jesiennej wymianie doświadczeń?
Nieco szerszego spektrum rozmowy. Myślę, że temat jest ciekawy i bardzo trudny. Myślę, że poruszymy obszar świadomości, kontekstu, podejścia procesowego, który buduje wiele schematów komunikacyjnych. Jednak więcej szczegółów pozwólcie Państwo nie zdradzę i chętnie zapraszam na konferencję TUV NORD w temacie motywowania, angażowanie pracowników w budowanie kultury świadomości systemowej, która odbędzie się już w dniach 26-28 października 2022, na które serdecznie zapraszam. Do zobaczenia, Adamie, do zobaczenia Państwu.
Marcinie, bardzo dziękuję za kilka słów wprowadzenia do prezentacji. Zapraszam wszystkich do Sulejowa, Hotel Magellan, 26-28 października tego roku. Dziękuję.